Jaki format paneli S P C wybrać? Wybór odpowiedniego formatu paneli ściennych to nie tylko kwestia estetyki, ale też wygody w montażu i dopasowania do wielkości pomieszczenia. Sprawdź, który z nich będzie najlepszy dla Ciebie. trzydzieści na sześćdziesiąt. Mały wymiar sprawia, że panele są lekkie i łatwe do ułożenia. Idealne do mniejszych pomieszczeń, takich jak łazienki czy kuchnia. sześćdziesiąt na sto dwadzieścia. Większy wymiar sprawia, że przestrzeń wydaje się bardziej otwarta i uporządkowana. Świetnie sprawdzi się na ścianach w salonach, holach lub biurach. sto dwadzieścia na dwieście sześćdziesiąt pięć. Ten format robi wrażenie. Ogromna tafla daje spektakularny efekt. Minimalna ilość łączeń i maksymalna elegancja. To propozycja idealna do przestrzeni typu open space, nowoczesnych łazienek w stylu spa, ale także idealna do wykończenia prysznica czy stworzenia efektownej ściany dekoracyjnej za sofą lub za telewizorem. Ze względu na wielkość montaż najlepiej zlecić fachowcom. Który format jest najlepszy dla Ciebie?